Dzień dobry Państwu, nazywam się Remigiusz Lemke i zapraszam na kolejnego globalnego inwestora. Zarówno Nasdaq 100, jak i indeks S&P 500 osiągnęły kolejne rekordowe poziomy, głównie za sprawą wzrostów spółek technologicznych. Pozytywnie wyróżniała się między innymi Nvidia, drożejąca o ponad 4%, ciążyły walory producentów ropy, którzy tracili na wartości w ślad za przeceniającą się ropą, która z kolei przeceniała się z uwagi na wzrost liczby zakażeń koronawirusem w Europie, a także w Azji. Przejdźmy do naszego WIG-20. Dziś indeks 20 największych spółek traci na wartości około 0,9%, głównie za sprawą przeceniających się banków. Pozytywnie wyróżniają się walory takie jak CD Projekt, które drugi dzień z rzędu mocno zyskują na wartości i są na najlepszej drodze do podjęcia próby ataku na ostatnie opory. Świetnie radzi sobie również Allegro, zyskujące 2% i które powróciło powyżej 65 dolarów. Przejdźmy teraz do informacji ze spółek zagranicznych. Na początek Facebook. Amerykański sąd odrzucił dwa pozwy antymonopolowe przeciwko Facebookowi. Jeden został złożony przez Federalną Komisję Handlu. Tutaj sąd stwierdził, że komisja nie była w stanie udowodnić monopolistycznej pozycji Facebooka. Dodatkowo sąd stwierdził, że komisja ma czas na ponowne złożenie wniosku, a także poprawę jakości samego wniosku do 29 lipca. Drugi pozew został złożony przez Stany. Tutaj sędzia wypowiedział się, że Stany czekały zbyt długo z zaskarżeniem decyzji o zgodzie na przejęcie Instagrama w 2012 roku, a także WhatsAppa w 2014 roku. Wartość tych przejęć wynosiła odpowiednio miliard dolarów i 19 miliardów dolarów. Po tych informacjach kurs Facebooka zyskał na wartości ponad 4% i po raz pierwszy w historii kapitalizacja giełdowa Facebooka znalazła się powyżej 1 biliona dolarów.
Decyzja sądu oddala możliwość zmuszenia Facebooka do sprzedania Instagrama i WhatsAppa, co bardzo pozytywnie wpłynęło na nastroje dla inwestorów. Przejdźmy teraz do Qualcomma, czyli największego producenta mikroprocesorów do telefonów komórkowych, a także lidera technologii 5G. Firma w czasie konferencji w Barcelonie poinformowała, że nawiązała współpracę z 40 operatorami telekomunikacyjnymi, a także z producentami sprzętu, aby rozpropagować swoją wersję, szybszą wersję technologii 5G, tak zwaną wersję milimetrową opartą na wyższych częstotliwościach, która z jednej strony jest znacznie szybsza niż pozostałe technologie 5G, ale z drugiej strony jest znacznie droższa, co wstrzymywało rozwój w technologii milimetrowej poza Stanami Zjednoczonymi i Japonią. Wczoraj notowania Qualcomma wzrosły o około 1,5%. Qualcomm informował jeszcze o tym, że z tej technologii będzie m.in. korzystał Apple, tak aby technologia była kompatybilna na całym świecie. Przejdźmy teraz do Etsy, czyli amerykańskiej platformy e-commerce, która poinformowała o tym, że nabyła za 217 milionów dolarów inną platformę Elo 7. Jest to krok, który umożliwi ekspansję Etsy na rynku brazylijskim. Firma twierdzi, że Elo 7 jest odpowiednikiem Etsy, tylko że na rynku Ameryki Łacińskiej. Etsy już kilka tygodni temu kupił również spółkę zajmującą się handlem używaną odzieżą online. Ogólnie Etsy bardzo mocno rozwija się w ostatnim czasie przez przejęcia. Dodatkowo wczorajsze przejęcie spodobało się inwestorom. Kurs Etsy zyskał na wartości ponad 7%. Od strony technicznej doszło m.in. do przełamania górnego ograniczenia kanału spadkowego, co powinno zgodnie z klasyczną analizą techniczną napędzić dalszy wzrost. Pierwsze opory znajdują się w okolicach 228 dolarów. Z kolei jako wsparcie można wskazać okolice 179 dolarów. I przejdźmy teraz do United Airlines, który w najbliższym czasie ma zakończyć Zakup do 270 sztuk nowych samolotów za około 30 miliardów dolarów. Jest to odpowiedź United Airlines na rosnący popyt na usługi przewoźników, a także na wygasające ograniczenia pandemiczne. Zlecenie ma obejmować do 200 sztuk Boeingów 737 MAX oraz do 70 sztuk Airbusa A321 Neo. Jeżeli transakcja dojdzie do skutku przy maksymalnych liczbach, to United Airlines na pewno uda się uzyskać jakiś rabat i cena będzie wyraźnie, wyraźnie niższa niż te wcześniej wspomniane 30 miliardów, co jest standardem na rynku lotniczym. Jeżeli chodzi o samo zachowanie kursu, United Airlines porusza się w ostatnich miesiącach w konsolidacji od dołu ograniczonej okolicami 50 dolarów, z kolei od góry okolicami 63 dolarów. Dopiero wyjście powyżej lub poniżej któregoś z tych pułapów da mocniejszy impuls do ruchu w konkretnym kierunku. Dziękuję Państwu za uwagę. To wszystko, co dla Państwa na dzisiaj przygotowałem. Na koniec proszę zapoznać się z treścią informacji prawnej, a na kolejny film zapraszam już jutro.